Hej, tu Kasia i
Ania!
witamy Was w pierwszym odcinku The Sims 3. W tym odcinku stworzymy simów i kupimy dom. To zaczynajmy. Jakie miasto?
Może Sunset Valley?
No chyba tak. No to tutaj klikamy. O. To chwilę potrwa.
Ładowanko.
Zatrzymamy kamerę, jak się załaduje, nagramy to. Załadowało.
No to wracamy.
I klikamy, żeby stworzyć sim. Najpierw.
Już nam się załadowało. Będziemy powoli tworzyć sima, ale oczywiście będzie to dziewczyna, a raczej nie chłopak. Młody dorosły.
Nasz plan.
Ale wiesz, że nastolatek nie może mieszkać sam.
Młody dorosły. <laughs> Jestem blada. Taka.
Czemu się nie dasz na najchudszą?
No, bo nie jestem.
Jesteś.
<laughs> Tego to ja nie wiem. <laughs> Tego to ja nie wiem. Nie wiem, tak może być. Oczywiście taka nie jestem. <clears throat> Patrz tu. Nie. Tak w ogóle to ja mam takie? Nie. Takie. Gdzie to jest w ogóle brąz? Dobra, haki. Takie włosy?
Chyba okej.
Takie.
No.
My dokończymy i później wam pokażemy.
Wprowadziłyśmy się do domu. Jest to dom z jedną sypialnią i jedną łazienką, ale kupiłyśmy nieumeblowany specjalnie, żebyśmy nie musiały tego wszystkiego sprzedawać. Tutaj najprawdopodobniej będzie salon, sypialnia, łazienka, no i kuchnia. I może tutaj gdzieś na podwórku sobie dobudujemy jakiś basen czy jakieś małe coś. <laughs> Taras czy coś, parking już jest. No to zaczynamy meblować. Na początek wszystko sprzedamy.
Nie, to było ładne.
A dobra. <laughs> Kupi się najwyżej jeszcze raz.
Nie, to było ładne.
A są jeszcze ładniejsze blaty.
Ej. Dobra. Płoch. Tam coś jeszcze zostało. Co to było?
Czujnik tam został. To czujnik może być.
Kasy dorób. Ma takie rudy. Nie musisz pisać cały czas.
Wiem. <laughs>
Czemu tego nie robisz? Dobra. Daj lampy najpierw.
Jeszcze najpierw podłogi i... Jakie?
W sypialni to będzie. Taki 104. 144. W kuchni może coś z tych takich fioletowych. Czy jakiś tam. Ten? Dobra.
O Boże. Nie tak. Dobra. A jeszcze tutaj trochę to trzeba.
I w łazience może... W łazience będzie...
Też chyba kafelki.
To o, no te czarno-białe kafelki. Mhm.
No kurczę. Teraz bierzemy się za ściany. Już najpierw łazienka, też czarno-białe. Teraz sypialnia,
Śliczne.
salon, Nie ten. Jakiś inny. Może po prostu kolor.
To może żółty kolor by się zrobiło.
No, jak tu gdzieś znajdziemy. Chyba że się da przerobić. Nie da się.
No to nie wiem, może...
A nie może być zielony?
A no, może być.
Też zapomniałyśmy zmienić podłogi.
A no.
Kurczę.
<laughs>
A to się za chwilę <laughs> zmieni.
Dobra, to my będziemy tu robić i zaraz pokażemy wam piękny, nowocześniejszy dom. Stał wielkie zmiany i Ania pomyślała, żeby wybudować nowy, lepszy, nowocześniejszy dom. Więc teraz Ania wszystko burzy. Cały domek.
Tak.
I jak widać, zostało z niego tylko tyle.
Tak.
Zaraz wracamy, jak skończymy. Pa! Mojej Simki dom!
A więc ta działka jest ogrodzona. Tu mamy basen, stoi Simka, już zdążył ją ktoś odwiedzić i chyba przyniósł gazetę. Tutaj damy widok, żeby było widać wszystkie piętra. A więc może od bardziej takiego górnego widoku.
Szybko wam pokażemy.
To jest pokój lokaja, którego Kasia sobie zatrudni oczywiście. Tu mamy salon, łazienka, korytarz.
Czyli ja?
Tu jest taki mały ten ze schodami i koszem.
Tarasik.
Tutaj jest sypialnia. Kuchnia połączona z jadalnią. No i następne pięterko. To jest taki, w sypialni mamy taki pokój zainteresowań, do którego są schody. O, i przy okazji musimy tutaj coś usunąć. Chociaż w sumie nie, chociaż w sumie może zostać.
Myślę.
Tutaj jest akwarium, luneta, coś do ćwiczeń
Akwarium. A akwarium są rybki.
oraz sztaluga
W akwarium są rybki, których nie trzeba karmić.
<laughs> i balkon.
I to już koniec na dzisiaj. Do zobaczenia w drugim odcinku Simsów. Pa!